Tsutomu Miyazaki, znany jako Otaku Killer, przyszedł na świat w Japonii dokładnie dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, by siedemnastego czerwca dwa tysiące ósmego roku stanąć przed szubienicą za makabryczne zbrodnie, zamordowanie i zjedzenie czterech niewinnych dziewczynek. Tsutomu, będąc wcześniakiem, przyszedł na świat ze zniekształconymi dłońmi, pozbawionymi nadgarstków. Ta fizyczna ułomność narzucała mu konieczność podejmowania nietypowych ruchów ramionami, aby osiągnąć skręcenie swoich dłoni. To wyjątkowe wyzwanie stanowiło stały element jego życia, wpływając nie tylko na aspekty praktyczne, ale także na jego sposób funkcjonowania w społeczeństwie. Już w szkole podstawowej, kiedy defekt dłoni Tsutomu Miyazakiego stał się zauważalny, wpłynął negatywnie na jego psychikę, czyniąc go obiektem odrzucenia przez rówieśników. Ta bolesna izolacja w dzieciństwie kształtowała jego spojrzenie na świat. Mimo tych trudności, Miyazaki zdołał przekształcić się w wzorowego ucznia, angażującego się w naukę. Jednak jego życie nabrało nowego kierunku podczas nauki w Meidai Nakano. Gwałtowny spadek wyników stał się punktem zwrotnym, zatrzymując jego marzenia o studiach na uniwersytecie w Meiji. To nagłe załamanie stanowiło nie tylko przeszkodę w osiągnięciu edukacyjnych celów, ale również rzucało światło na jego wewnętrzne walki i frustracje. Zamiast realizować marzenia o zostaniu nauczycielem, Tsutomu zmuszony był podjąć studia w lokalnej szkole wyższej, kształtując się na technika fotografii. W tamtym okresie Tsutomu unikał kontaktów z kobietami w jego wieku, być może z powodu swojej fizycznej niedojrzałości. Jego przyjaciel z liceum opowiadał, że jego genitalia były nie większe niż wykałaczka i ledwie grubsze od ołówka. Niemniej jednak Miyazaki okazywał wyjątkowe zainteresowanie strefą seksualną. Na uczelni często robił zdjęcia bielizny tenisistek, zaspokajając w ten sposób swoje perwersyjne skłonności. Znużony już pornografią przedstawiających dorosłych ludzi, przeniósł się na magazyny z udziałem dziewczynek. To zagłębienie się w coraz bardziej zdeprawowane obszary stało się niebezpiecznym preludium do jego przyszłych, szokujących czynów. Pewnego sierpniowego popołudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku czteroletnia Mari Konno opuściła dom, by pójść się bawić u przyjaciółki. Po godzinie dwudziestej trzeciej, gdy ojciec nie zauważył jej powrotu, zgłosił zaginięcie córki na policji. Niestety, niemal równocześnie mała dziewczynka padła ofiarą bestialskiego morderstwa, uduszenia na śmierć. Wtedy rozpoczęła się seria makabrycznych zbrodni, w których Tsutomu Miyazaki zgwałcił i zamordował kolejne trzy niewinne dziewczynki. Podejrzewa się, że bodźcem do tych haniebnych czynów mogło być odejście dziadka w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku.
Z dziadkiem Tsutomu utrzymywał jedyną normalną relację, a jego śmierć stanowiła dla niego ogromny cios. Później morderca przyznał się do zjedzenia niektórych ze spalonych kości ofiar, twierdząc, że pragnął, aby byli zjednoczeni. Te tragiczne wydarzenia definitywnie oderwały Tsutomu od rodziny i normalnego życia. W późniejszym okresie Miyazaki wyznał, że nie tylko dopuszczał się makabrycznych aktów na ludziach, ale także na zwierzętach. Mordował koty i wrzucał je do rzeki lub wrzącej wody. Dodatkowo okrutnie podcinał gardła psom, używając drutu kolczastego. Te przerażające fakty rzucają światło na jego skomplikowaną i zdeprawowaną psychikę. Sześć tygodni po zamordowaniu Mari Konno spotkał siedmioletnią dziewczynkę, Masami Yoshiza. Przekonał ją, aby wsiadła do jego samochodu, a następnie razem dotarli na wzgórza. Tam udusił ją, rozebrał i znęcał się nad jej ciałem. Kiedy ciało dziewczynki zaczęło kurczyć się, Tsutomu, przerażony, rzucił się do samochodu, opuszczając zwłoki mniej niż sto metrów od miejsca, gdzie leżały szczątki nieszczęsnej Mari, jeszcze nieodkryte przez policję. Pomimo szoku spowodowanego tym zdarzeniem, Tsutomu ponownie zabił. Trzecią ofiarą stała się Erika Namba, którą również wciągnął do samochodu. Maniak namówił ją, aby rozebrała się na tylnej kanapie, po czym zaczął robić jej zdjęcia. Erika nie przestawała płakać, więc Tsutomu chwycił ją za gardło, położył się na niej i dusił. Po jej śmierci zawinął jej ciało w prześcieradło i umieścił je w bagażniku. Po kilku kilometrach zdecydował się pozbyć zwłok w lesie. Tym razem jednak ciało Eriki znaleziono następnego dnia. Policji nie trudno było połączyć to morderstwo z zaginięciem Mari Konno i Masami Yoshizawa, zwłaszcza że ich rodziny nadal otrzymywały milczące telefony lub niepokojące pocztówki. Szczególnie ta otrzymana przez rodzinę Namba, złożona z liter wyciętych z gazet, zawierała napis Erika, kaszel, gardło, odpoczynek, śmierć. Rankiem szóstego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, idąc do pracy, ojciec Mari Konno znalazł pudełko na progu swojego domu. Zawierało popiół, fragmenty kości, dwanaście mlecznych zębów, zdjęcia dziecięcej bielizny i kartkę papieru z napisem Mari, skremowanie, badanie, dowody. Miyazaki wrócił na miejsce zbrodni i usunął pozostałości. Później rodzice dziewczynki otrzymali również następujący list. Kocham cię, Mari. Chciałem, abyś zawsze była ze mną. Cieszę się, że jesteśmy razem, nawet jeśli tylko w moim sercu. Chciałem cię dla siebie, dlatego zabrałem cię ze sobą. Teraz będziesz ze mną na zawsze. Mam twoje ciało i twoje kości. Teraz jesteś ze mną. Zanim zorientowałem się, jej ciało zaczęło sztywnieć. Chciałem jej skrzyżować ręce na piersi, ale nie mogłem ich ruszyć. Wkrótce liczne czerwone plamy pojawiły się na całym ciele, przypominały stemple. Wyglądały jak liczne japońskie flagi. Początkowo wydawało się sztywne, ale teraz myślę, że było spuchnięte. Śmierdziało. Śmierdziało strasznie. Nigdy w życiu nie czuliście takiego smrodu.
Przechadzając się po parku szóstego czerwca, Tsutomu zwrócił uwagę na Ayako Nomoto, zaledwie pięcioletnią dziewczynkę, która bawiła się sama. Z uśmiechem na twarzy obdarowywał ją słodyczami, jednocześnie zauważając niezwykłość zdeformowanych dłoni dziewczynki. Mimo to niezadowolony Tsutomu postanowił włożyć gumowe rękawiczki, po czym niespodziewanie złapał ją za gardło. W trakcie desperackiej obrony dziewczynki, kopiącej w powietrze, Tsutomu z irytacją zdecydował się przerwać jej opór. Po kilku minutach zaciekłej walki dziewczynki, ta w końcu się poddała. Z myślą o jej własnym bezpieczeństwie, Tsutomu zakneblował ją i związał jej ręce. Następnie starannie owinął jej ciało w prześcieradło i włożył do bagażnika. Tym razem zabrał ciało do domu, najpierw zatrzymując się w sklepie wideo, aby wypożyczyć kamerę. W domu rozebrał ją i położył na stole z rozłożonymi nogami. Dwa dni później, gdy zapach rozkładającego się ciała stawał się nie do zniesienia, Tsutomu podjął drastyczne kroki. Odciął ręce, głowę i stopy, eliminując wszelkie ślady identyfikujące. Szczątki ukrył w toalecie publicznej, a po powrocie do domu posunął się jeszcze dalej. Upiekł odcięte ręce, stopy i głowę, a następnie zjadł. Pozostałe kości, włączając w to czaszkę, ukrył w pobliskim lesie. W desperackiej próbie, aby nie odnaleziono ciała dziewczynki, Tsutomu spalił ubrania, prześcieradło i torbę, w której trzymał makabryczne rzeczy. Pomimo wszystkich tych przemyślanych środków ostrożności, szczątki Ayako zostały odkryte i zidentyfikowane. Mroczną karierę Tsutomu ostatecznie zakończył zwykły obywatel dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Świadek przyłapał go, gdy fotografował nagie dziecko. Został zatrzymany pod zarzutem zmuszania nieletnich do popełnienia czynów obscenicznych, a po siedemnastu dniach morderca zdecydował się przyznać do całej serii swoich makabrycznych czynów. Po aresztowaniu w domu Tsutomu Miyazakiego znaleziono około sześciu tysięcy kaset wideo z pornografią i szokującymi treściami, a także liczne mangi, anime i gry wideo. Do już obszernej kolekcji dołączyły także filmy i zdjęcia ofiar. Proces rozpoczął się trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, podczas którego oskarżony interweniował, składając bezsensowne oświadczenia. W desperacji próbował zrzucić winę na swoje alter ego, szczuroczłowieka, postać, którą często rysował jako bohater komiksu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Tsutomu Miyazaki przebywa w więzieniu, a Saitama nakazała mu poddanie się badaniom psychiatrycznym trwającym siedem lat. Grupy lekarzy zdiagnozowały u niego ciężką schizofrenię i dysocjacyjne zaburzenia tożsamości. Pomimo tych wyników sąd okręgowy w Tokio uznał, że oskarżony nadal był świadomy powagi swoich czynów, skazując go na karę śmierci poprzez powieszenie. Historia Tsutomu Miyazakiego jest przerażającym przykładem skomplikowanej i chorej psychiki.
która doprowadziła do serii okrutnych i bestialskich czynów. Jego postać pozostawiła trwały ślad w historii japońskiego prawa i systemu karnego, a jego zbrodnie wstrząsnęły społeczeństwem, stając się jednym z najbardziej przerażających epizodów w historii kryminalnej Japonii.